Na terenie klasztoru obiektu oprócz tego kaplicy, prawda, znajdują się też budynki gospodarcze, z których siostry korzystały, ze względu na to, że były samowystarczalne, więc musiały, że tak powiem, same sobie radzić. Były ogrody, w których uprawiały warzywa, owoce, no i oczywiście też trzódka chlewna była podstawą, więc są obory, stodoła, jest, no i przede wszystkim też budynki, w których musiały mieszkać, bo w takim pełnym rozkwicie klasztoru było około 25 sióstr. No i te budynki właśnie stanowią też właśnie całe zagospodarowanie. Kiedyś klasztor był całkowicie ogrodzony murem i w ogóle niedostępny dla nikogo z zewnątrz. No, przede wszystkim też sam budynek klasztorny, który też był częścią, w której mieszkały, więc te cele, w których teraz można wynajmować pokoje. Mam nadzieję, że jeszcze będzie można odrestaurować je, bo staramy się o dotację z Unii Europejskiej do dofinansowania, więc złożyłem wnioski, więc myślę, że będzie jeszcze ładniej, bo niestety to wszystko ma 160 lat, no i niestety wymaga remontów. Znajduje się tutaj też cmentarzyk przyklasztorny właśnie, w którym są właśnie pochowane mniszki i wcześniejsi mnisi. Jest to też jeden grób katolicki, który może jakby trochę razić, natomiast jest to grób, w którym jest pochowany mój dziadek i tata. I to jest też, że tak powiem, po wcześniejsi właściciele, tak, bo jestem spadkobiercą, już trzecim pokoleniem tutaj właścicieli tego klasztoru. No i tam moje miejsce też będzie z żoną.